Tylko tym razem wrzucą z autu. Jest tam już blisko z numerem 17 Kasznikow, który teraz oddala się w pole karne. I kolejna groźna sytuacja! I co? No sensacja, proszę Państwa. Gospodarze w pierwszej minucie spotkania wychodzą na prowadzenie. Lewandowski świetnie do Olejnika. Rozpędza się tam Mateusz. Jest przy nim blisko Wójcik. Dośrodkowanie w pole karne. Pomylił się stoper gospodarzy Dach. Natomiast świetny powrót Kasznikowa i ten, który przejął piłkę. Jeszcze raz będzie miał szansę Dach. Nie wiem, czy tam nie było ręki w polu karnym. Rzut karny! Mamy jedenastkę przy piłce Dominik Lewandowski. Lewandowski! Pewnie i w siódmej minucie spotkania Naprzód Green-Pack Jabłonowo wyrównuje stan meczu na 1-1. Grudziński prostopadle do Dacha. Ma piłkę Dominik Lewandowski, już jest w pole karnym, zagranie do środka pola i Łukasz Kalinowski w 19 minucie daje Naprzodowi Jabłonowo prowadzenie 2-1. Bardzo dobre podanie od Lewandowskiego i Łukasz Kalinowski wyprowadza Naprzód na prowadzenie. Zorientował się Łukasz Kalinowski i mamy prowadzenie 2-1, a teraz widzicie Państwo piękną kołyskę. To jest kołyska dla Pawła Zadrużyńskiego, który wczoraj został świeżo upieczonym ojcem Amelki. Także Paweł, gratulacje dla Ciebie i dla Twojej kobiety i życzymy wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. I teraz Łukasz Kalinowski. Zagranie w pole karne. Dobrze oddalił to Przybyłek. Ma cały czas piłkę naprzód. Grudziński. Wrzutka w pole karne, jest Lewandowski! I druga bramka Dominika Lewandowskiego w dzisiejszym spotkaniu. 26 minuta. Dominik Lewandowski 3-1. Naprzód Green-Pack. Przeczytał to wszystko Szymon Hazek. Ma piłkę Lewandowski, jest szybki, jest też dobrze wyszkolony technicznie. Prowadził piłkę blisko przy nodze cały czas, bo tam przewrócił się jeden z zawodników gospodarzy. Próba dośrodkowania w pole karne. Nie radzą sobie zawodnicy gospodarzy. Czerwoną kartkę otrzymuje grający chyba z numerem 15 Michał Malinowski. I proszę Państwa, nie jest to czerwona kartka za faul, tylko za niewybredne komentarze pod adresem sędziego. Jeszcze tam agresywnie cały czas reaguje Michał Malinowski.
No muszę przyznać, że tego nie zauważyłem i ponownie Dominik Lewandowski. I ponownie w ten sam sposób, tym razem wyczuł go Mikołaj Kuczyński, Kuczmiński, przepraszam, natomiast Dominik Lewandowski pewnie strzela hat-tricka w dzisiejszym spotkaniu i naprzód od 34 minuty prowadzi już 4-1. Hanzek. Kalinowski. Oddaje do Hanska. Dośrodkowanie z pierwszej piłki, skakał tam Wilkanowski. Jeszcze strzał do Lewandowskiego, a Rozumiakini. Troszeczkę takiego bilarda, piłka się odbija raz od jednego zawodnika, raz od drugiego, ale ostatecznie piłka wychodzi i rzut rożny dla Naprzodu. Rozumiakini. Dośrodkowanie w pole karne. Kugaczewski, strzał, słupek! Bardzo dobre uderzenie Martyna Kugaczewskiego głową, natomiast delikatnie, niecelnie. Armatowski. Lewa noga, bardzo dobre, bardzo mocne uderzenie, ale poradził sobie z tym strzałem Bartek Szymański. Przybyłek. Szedł do piłki Kasznikow, spóźnił się nieco Bartek Makowski. No i proszę Państwa, czerwona kartka dla Bartka Makowskiego i to bezpośrednia czerwona kartka w 84 minucie gry. Jest Śliwiński, a już widzimy, jak ten zawodnik jest szybki. Pokazał nam dzisiaj kilka rajdów. Rozciągnięcie do Pająka. Mają szansę gospodarze i 4-2. Dominik Armatowski strzela swoją trzecią bramkę w tym sezonie. Drugą dla Warlubia w dzisiejszym spotkaniu. I wznowi od rzutu z autu Darek Wójcik. Niedokładne zagranie, ale pomylił się też Tomek Grudziński. Ma piłkę przy nodze Bartek Szymański, a tymczasem arbiter główny tego spotkania kończy nam spotkanie. Start Warlubie przegrywa u siebie 2-4 z Naprzodem Green-Pack Jabłonowo-Pomorskie.